Każdą cenę. Żadna im nie podskoczy. Huggies Premium Megapack trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt pięć. Dywan sześćdziesiąt na sto centymetrów. Tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Real z przyjemnością.
Mam serduszko dla całej mojej rodziny, a ponieważ ten delikatny, kremowy jogurt ma tak wiele smaków, każdemu mogę dać jego ulubione serduszko.
A ja mam serduszko dla mamy. <laughs>
To pewne, że nie trzaśniesz obrotowymi drzwiami i że kiedyś będziesz na emeryturze. Dobrze, że w życiu są rzeczy pewne. O F E P Z U. Starter w przyszłość.
On zawsze wybiera takie nudne kolory. A ja uwielbiam czerwony, żółty i zielony.
Lubię mieć wszystko poukładane, a ona wprost przeciwnie.
<laughs> Trochę fantazji, człowieku.
Trochę rozsądku, kobieto.
Jak widać, różnimy się jak woda Ale co do jednego jesteśmy zgodni.
i olej.
Najlepiej nam razem.
Zasmakuj w sałatkach. Sosy sałatkowe Knorr. Knorr. Każdy posiłek to okazja.
Podobno wszystko można kupić. Kwestia
raty. W P K O B P twoja rata może wynieść jedynie czterdzieści cztery złote dla pożyczki dwa tysiące złotych. Max pożyczka z mini ratą.
Fajna rata, mówi tata.
P K O Bank Polski. Od dziewięćdziesięciu lat blisko ciebie.
Tylko w Tak Taku najlepszy na rynku starter za pięć złotych. A na wakacje promocja podwójne doładowanie. Ty ładujesz konto dwukrotnie za minimum dwadzieścia pięć złotych w ciągu pięciu dni. A my podwajamy drugie doładowanie na rozmowy do wszystkich sieci. Takie rzeczy tylko w Erze.
Chcecie Monte?
Spada!
Jasne, uwielbiam Monte.
Mały znowu górą, dzięki Monte. Przekąska zawierająca osiemdziesiąt pięć procent mleka, czekoladę i pożywne orzechy.
Dostanę też Monte?
Cot Monte. Pełno smaku, pełno siły, pełno frajdy.
Od teraz Commercial Union przedstawia się jako Aviva Commercial Union. Zapamiętamy?
Drogi kliencie, w Neonet mamy hit cenowy.
Depilator Philips. Dokładny i skuteczny. Z dodatkową, precyzyjną nasadką. Tylko w Neonet za czterdzieści dziewięć złotych. A pareo w prezencie.
Bo u nas najdroższy jest klient.
Kolor głęboki, intensywny. Kolor włosów. Musi mieć jeszcze to coś.
Garnier Nutrisse odżywia włosy dzięki olejkowi z awokado. Kolor trzyma się dłużej. Odżywione włosy to piękniejszy kolor.
Dbaj o siebie.
Garnier.
Odkryj nową kolekcję olśniewające blondy i oczaruj wszystkich pięknem swoich włosów.
Pij Pepsi. Każdym kodem możesz trafić konsolę z grą. A każde osiem gwarantuje doładowanie. Na telefon. Pij Pepsi. Wygrywaj codziennie.
Rusza tegoroczna edycja Ligi Światowej Siatkarzy. Jak poradzą sobie nasi zawodnicy z drużyną, która już przeszła do legendy piłki siatkowej? Liga Światowa, Brazylia-Polska. Dzisiaj o piętnastej. Na żywo w Polsacie.
Siatkarzom kibicuje Jurajska, oficjalna woda polskiej siatkówki.
Rewolucja! Garnier zwiększa objętość włosów. Nowy Fructis Volume Restructure. sto procent objętości, zero procent silikonu. Pierwsza pielęgnacja z bioaktywnym kompleksem z ceramidów, która odbudowuje włosy od wewnątrz. sto procent objętości. Odbudowane od wewnątrz włosy mają więcej objętości i pięknie się układają. Nowy Fructis Volume Restructure. sto procent objętości, zero procent silikonu. Dbaj o siebie.
Garnier.
Jak uzyskać wyraźną jędrność skóry bez drastycznych metod? Innowacja! Olay Regenerist, ujędrniająco modelujący krem do twarzy. Najwyższe stężenie kompleksu aminopeptydowego odnawia skórę komórka po komórce i dogłębnie ją ujędrnia, nawet poniżej linii policzków. Olay Regenerist. Wyraźnie jędrniejsza skóra już po czterech dniach bez drastycznych metod. Potwierdzone przez czytelniczki miesięcznika Uroda Beauty Expert. Olay, pokochaj swoją skórę na nowo.
Czujesz lekki głód? Nie jedz pierwszej napotkanej rzeczy. Spróbuj tuka. To nowy krakers. Jest wypiekany, dlatego taki lekki i niezwykle chrupiący. Nowe krakersy Tuk. Tuknij głód.
Jesteśmy wyjątkowe, bo nie dla każdej z nas to samo ciastko jest słodkie. Wiemy, w czym nam źle, a w czym doskonale. Dzielimy się uczuciami, wątpliwościami, marzeniami. Dajemy z siebie to, co najlepsze, tak jak Nivea Visage daje to, co najlepsze twojej skórze, oferując linię produktów do każdego rodzaju cery. Wybierz jedyny, specjalnie dla ciebie, bo piękno to różnorodność. Teraz Nivea Visage w atrakcyjnej cenie. Bądź piękna latem.
Moje ulubione śniadanie to Nesvita. Wygodna saszetka, a w niej płatki owsiane, owoce i doskonałe mleko. Wystarczy zalać gorącą wodą i gotowe. Nesvita od Nestle. Moje idealne śniadanie. Teraz w dwóch nowych smakach. Maliny i porzeczki.
Robiłem różne rzeczy, żeby zobaczyć, jak to jest. Jestem muzykiem, tłumaczem. Pewnego dnia zacząłem śnić o komputerach i założyłem własną firmę. Nie widzę przeszkód, żeby się rozwijać. Organizuję szkolenia, wyjazdy. Chcę pokazywać świat niewidomym.
Jestem jedną z niepełnosprawnych osób zatrudnionych przez pana Wojtka.
Niepełnosprawni w pełni zdolni. Czy wiesz, co możesz zyskać, zatrudniając osoby niepełnosprawne?
Sprawdź na w w w kropka sprawni zawodowo kropka p l.
Kinga jest mistrzynią w Kocham cię, misiu. Adaś mistrzem w wytrząsaniu. Karinka w wyciskaniu. Dlatego stworzyliśmy kaszki Nestle, które dają im siłę do zdobywania kolejnych mistrzowskich tytułów. W praktycznym opakowaniu z zamknięciem. Ulubione kaszki najmłodszych mistrzów.
Czas na nowość! Kaszki Nestle, zdrowy brzuszek z naturalnymi składnikami oraz probiotykami Bifidus B L i prebiotykami, które dbają o dobrą kondycję małych brzuszków w dzień i w nocy.
trzysta sześćdziesiąt trzy, trzysta sześćdziesiąt cztery, trzysta sześćdziesiąt pięć. Aż tyle dni masz po każdym doładowaniu. Tylko w Play Fresh. Zdziwiony? A mnie dziwi, że jeszcze nie masz Play Fresh. Niepokonana oferta bez haczyków. Przejdź do Play Fresh.
A gdyby tak po prostu się go pozbyć? I jej też. To nam wszystkim wyjdzie na zdrowie.
Tworząc nową kostkę do smaku winiary, pozbyliśmy się aż pięćdziesiąt procent tłuszczu i dwadzieścia pięć procent soli. Możesz ją wrzucić lub wkruszyć, by nadać swoim daniom jeszcze więcej smaku.
Smacznie i zdrowo? To może dodam ją też do innych dań. To nam wszystkim wyjdzie na zdrowie.
Nowa kostka do smaku winiary wszystkim wyjdzie na zdrowie.
Kup dwa ubezpieczenia Unika, by sprawić radość bliskim i zyskać do czterystu złotych zwrotu składki. Unika. Ubezpieczenia nowej generacji.
Zatankuj energię z orzecha. Snickers i jedziesz dalej.
Poczuj smak lata. Odkryj piña coladę, egzotyczne połączenie kokosa i ananasa. Sprawdź soczysty melon mix i kuszącą acerolę. Wymień trzy dowolne małe opakowania Tic Tac lub jedno duże na zdrapkę w kolporterze i wygraj skórkę, która odmieni twój telefon. Poczuj lato na tic tac kropka p l.
Kiedy czeka mnie ważne wydarzenie, wybieram ochronę, na której mogę polegać.
Innowacja F A. Dezodorant Rice Dry z naturalnym wyciągiem z ryżu. Godna zaufania ochrona, która sprawia, że czujesz, że twoja skóra jest sucha i świeża. Absolutnie. F A Rice Dry. Produkt roku dwa tysiące dziewiątego.
F A. Poczuj przyjemną świeżość.
Nowość. F A Rice Dry Sensitive do skóry wrażliwej.
Witam.
Hej.
W czym mogę pomóc? Wow. Niesamowita.
Hmm.
E, nowa sukienka oczywiście.
Oczywiście. Tyle, że ona nie jest nowa.
Taka żywa czerwień musi być nowa.
Nie, jest wyprana w Perwollu.
Perwoll Color Magic z Color Fix i kolory są żywe jak nowe.
Niesamowite.
Sukienki czy my?
Perwoll oczywiście.
Dzięki Perwoll Color Magic z Color Fix kolory pozostają żywe jak nowe.
Mama ma swoją wodę, siora ma swoją wodę, a my co?
A my ją! Chcesz coś swojego? Zrób coś swojego! Mamy swój głos i mamy nasze ego.
Owo, owocowo ma być zdrowo. Baza to źródlana górska woda nalana.
Jest dobra wkrętka? Musi być zakrętka.
Teraz nie pryśnie nawet kropelka.
Wszystko gotowe? Mamy swoją wodę!
Dodaj trzy E, będzie
Nasz głos ma power! Nasz głos ma power!
Chcę mieć zawsze włosy tak piękne jak po wyjściu z salonu, ale profesjonalne kosmetyki są dla mnie zbyt drogie. Nowość Syoss, używany przez stylistów, zapewnia efekt pięknych włosów jak z salonu. I co najważniejsze, jest dostępny w sklepach w atrakcyjnej cenie. Syoss. Profesjonalny efekt, na który możesz sobie pozwolić.
Czyszczenie toalety nie musi być olimpijskim wyczynem. Teraz jest łatwiejszy sposób. Wypróbuj nowy aktywny proszek Bref Tornado.
Aktywna piana wypełnia muszle, usuwając kamień oraz brud powyżej i poniżej poziomu linii wody. Higieniczna czystość i natychmiastowy połysk. Aktywny proszek Bref Tornado czyści za ciebie. By zachować czystość w toalecie, używaj Bref Duo Active. Przy każdym spłukaniu Bref zapewnia higieniczną czystość i świeży zapach. Bref Duo Active daje poczucie komfortu i bezpieczeństwa.
Jedyne, co nie jest tutaj w formie, to moje włosy. Jak ty to robisz, że twoje są takie gęste i sprężyste?
To nie ja, to moja szauma.
Innowacja firmy Schwarzkopf. Nowa Schauma Q dziesięć stymuluje produkcję keratyny i wzmacnia strukturę włosów. sto procent objętości, sprężystości i połysku.
A, to dlatego wszyscy mężczyźni stoją w kolejce do ciebie.
Nowa Schauma Q dziesięć. Schwarzkopf. sto jedenaście lat. Profesjonalna pielęgnacja włosów.
Dla ciebie.
Skończyły się płatki Nesquik, a chciałem miseczkę czekoladowych kuleczek.
Okej, żółty kot dla Nesquika! Żółty kot!
Nesquik jest w drodze!
Przygotujcie się, nadlatuję!
Yeah! Kuleczki Nesquik, bo tak smakuje tylko Nesquik.
Wiewiór Skrat wpada na śniadanie z nakładką na ołówek z epoki lodowcowej trzy. Cztery postaci, po jednej w wybranych płatkach Nestle.
Rusza tegoroczna edycja Ligi Światowej Siatkarzy. Jak poradzą sobie nasi zawodnicy z drużyną, która już przeszła do legendy piłki siatkowej. Liga Światowa, Brazylia-Polska. Dzisiaj o piętnastej. Na żywo w Polsacie.
Siatkarzom kibicuje Jurajska, oficjalna woda polskiej siatkówki.
Ty o dmuchaniu nie masz prawa nic powiedzieć.
Do budy! Ale za to będzie inna, bardzo kulturalna osóbka.
Ona tu przyjeżdża wieczorem, a wyjeżdża w południe.
Synowie, dzisiaj o osiemnastej piętnaście.
Nie wiedziałem, że to pudło jest dla ciebie takie ważne. Nawet z nią śpię. Co to za blondynka? Nie wiem, ale chyba się zakochałem. Bardzo mi się podobają twoje piosenki. Jest całkiem niezły. Wiem.
Muzyka była dla niego sensem życia. Oto jego historia. Lou Diamond Phillips. La Bamba. Dzisiaj o dwudziestej piątej.
Wirus się wydostał. To szantaż. Otwieraj cele.
dwadzieścia cztery godziny. Nowa seria. Dwa odcinki. Jutro o dwudziestej drugiej pięć.
Twoje włosy są zniszczone? To dlatego, że utraciły swój naturalny cement. Odbuduj je z Elseve przeciw łamaniu się włosów z technologią cement ceramidy. Przywraca włosom naturalny cement, aby wypełniać ubytki i wzmacniać łuski włosów. Włosy są odbudowane, wzmocnione i jedwabiście gładkie. Elseve przeciw łamaniu się włosów L'Oréal Paris, ponieważ jesteś tego warta.
Księga Smoków. Fantastyczna kolekcja metalowych figur. Z pierwszym numerem Wielki Smok Apokalipsy. Tylko sześć dziewięćdziesiąt. Już w kioskach.
Ekscytująco świeża guma do żucia Mentos Pure Fresh zawiera płynną esencję. Mentos Pure Fresh to eksplozja świeżości i smaku, która rozpali twoje zmysły na długi czas. Guma do żucia Mentos Pure Fresh. Świeżość, której nie można się oprzeć.
Ja lubię żabkę.
Od rana aż po noc.
Płacę rachunki.
Zakupów robię moc.
Wypłacam kasę.
Codziennie jestem tam.
I dzięki żabce, dzięki żabce więcej czasu mam.
Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Sezon to rowerowy, Barbie wsiadaj na rower.
Zobacz, jak Barbie porusza nogami.
Na plażę jedź Barbie, czekamy na ciebie.
Piesek podskakuje.
Rowerem na plażę Barbie Girl. Nowość Barbie na rowerze i lalki plażowe sprzedawane oddzielnie.
Mmm, kocham jedwab. Jest taki zmysłowy i jednocześnie, tadam, super wytrzymały. Teraz także dla moich włosów.
Innowacja firmy Schwarzkopf. Nowy Taft Ultra Silk Touch. Włosy super mocno utrwalone i jedwabiste w dotyku.
Na każdą pogodę.
Taft Ultra Silk Touch. Schwarzkopf. sto jedenaście lat. Profesjonalna pielęgnacja włosów.
Dla Ciebie.
Rząd prosi o pomoc w ocaleniu świata.
Świat przetrwa, tylko pod warunkiem, że oni zdobędą się na najwyższe poświęcenie. Bruce Willis. Mega hit. Armagedon. W poniedziałek o dwudziestej piątej.
Jesteś skłonny do poświęceń? Tak. Nie wierzę.
Ich praca to walka z żywiołem. Nawet najmniejszy błąd może kosztować życie.
Już do ciebie idą. To na nic. Wycofaj ludzi.
Joaquin Phoenix, John Travolta. Płonąca pułapka. We wtorek o dwudziestej piątej. Pokochali się od pierwszego wejrzenia i to był tylko początek ich problemów. Powiedz, że to nie tak. W środę o dwudziestej pierwszej pięć. Sopot Top Trendy Festival dwa tysiące dziewięć.
Przygotuj się na muzyczne trzęsienie ziemi. Na taki koncert warto czekać cały rok.
Wystąpi dziesięciu najpopularniejszych artystów, którzy sprzedali największą ilość płyt. Wystąpią między innymi Czesław Śpiewa, Koma, Ania Dąbrowska, Anna Maria Jopek, Patrycja Markowska, a do tego wielki jubileusz Golec Orkiestra.
Najważniejsze muzyczne wydarzenie roku.
Nie może was tam zabraknąć.
Pierwszy dzień festiwalu, dwudziestego szóstego czerwca, godzina dwudziesta.
Nasz wybór? Zbyszko. Ulubiony smak i orzeźwienie.
Zbyszko trzy cytryny. Nowa jakość bez konserwantów.
Na Top Trendy zaprasza Komputronik, dostawca notebooków Lenovo IdeaPad.
Na koncert Top Trendy zaprasza producent wafelków Princessa.